dwudziestego szóstego czerwca w Watykanie Ojciec Święty dokona zakończenia roku rodziny, który przeżywaliśmy w ostatnim czasie. To był piękny czas, kiedy patrzyliśmy na rodzinę jako fundament społeczności społecznej, tak jak Kościoła. Kończąc w Watykanie, Ojciec Święty prosił, by zakończenie roku rodziny dokonało się także w każdej diecezji. W naszej archidiecezji to zakończenie roku rodziny dokona się w Sanktuarium Matki Bożej w Jodłówce. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkie rodziny do Jodłówki dwudziestego szóstego czerwca na godzinę jedenastą. To tutaj nasi pasterze, ksiądz arcybiskup Adam Szal, biskup Stanisław Jamrozek i ksiądz biskup Krzysztof Chudzio będą odprawiać mszę świętą z kapłanami i z delegacjami rodzin z całej rodziny. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkie rodziny do wspólnej modlitwy. Jest to piękny wyraz jedności rodzin między sobą, rodzin z pas-, z pasterzami i wszystkich z Ojcem Świętym. Niech to będzie piękny czas dziękczynienia za rodziny, a jednocześnie czas prośby o błogosławieństwo dla naszych rodzin. Serdecznie zapraszamy i czekamy na Was w Jodłówce.